Zespół Opieki Zdrowotnej w Ropczycach serdecznie zaprasza na cykl spotkań profilaktyczno-edukacyjnych, których celem jest promocja zdrowego stylu życia i profilaktyki chorób cywilizacyjnych wśród mieszkańców powiatu ropczycko-sędziszowskiego. Podczas spotkań uczestnicy będą mogli bezpłatnie zapisać się na bilans zdrowia osoby dorosłej w ramach programu Moje Zdrowie czy wykonać podstawowe badania.
Mając na uwadze zdrowie mieszkańców powiatu ropczycko-sędziszowskiego, zainicjowaliśmy cykl spotkań profilaktycznych pod nazwą Dzień Profilaktyki Zdrowotnej – Moje zdrowie na wakacje, w których właśnie promujemy wszelkiego rodzaju aktywności prozdrowotne oraz wykonujemy podstawowe badania profilaktyczne i co przede wszystkim zachęcamy do udziału i do skorzystania z badań profilaktycznych w ramach nowego świadczenia gwarantowanego Moje Zdrowie, które jest bilansem zdrowia osoby dorosłej.
I z czego może pacjent skorzystać w tym dniu?
Pacjent będzie mógł skorzystać z pomiarów podstawowych funkcji życiowych, jak ciśnienie, tętno czy saturacja oraz będzie mógł zmierzyć za pomocą szybkich testów diagnostycznych poziom cholesterolu, trójglicerydów czy też glikemii. No i weź, wziąć udział w programie Moje Zdrowie, czyli wypełnić ankietę razem z personelem medycznym, na podstawie której zostaną mu zlecone odpowiednie badania laboratoryjne, a później pacjent, co najważniejsze, będzie mógł skorzystać i otrzyma indywidualny plan zdrowotny.
Czemu mają służyć właśnie te spotkania, te dni zdrowia?
Chcemy przede wszystkim promować zachowania prozdrowotne wśród mieszkańców naszego powiatu, bo wierzymy, że to właśnie profilaktyka jest kluczem do dobrego stanu zdrowotnego społeczeństwa. I to dzięki profilaktyce możemy za, zapobiec lub nawet całkowicie wyeliminować e, choroby, które nas dotyczą. Przede wszystkim chodzi tu o choroby cywilizacyjne, na których mamy ogromny wpływ e, i możemy je modyfikować e, przez zmianę trybu życia na przykład.
Mhm. Proszę jeszcze nam powiedzieć, gdzie informacje mogą y, mieszkańcy znaleźć?
Zapraszamy do śledzenia naszych mediów społecznościowych. Bieżąc, na bieżąco wszystkie informacje publikujemy na Facebooku. No i zapraszamy do odwiedzania naszej strony internetowej zoz ropczyce kropka p l.
Najbliższy Dzień Zdrowia odbędzie się już dwudziestego czwartego lipca w Ośrodku Zdrowia w Lubzinie.
dwudziestego czwartego lipca o godzinie dziewiątej rano zapraszam wszystkich mieszkańców Brzezówki i Lubziny do naszej przychodni, gdzie nasi pracownicy będą przeprowadzać badania profilaktyczne. Zapraszam bardzo wszystkich serdecznie, warto skorzystać. Do zobaczenia.
Dzień Zdrowia to doskonała okazja, by w wakacje zadbać o swoje zdrowie i dowiedzieć się więcej o jego aktualnym stanie.